Bardzo piękne wydarzenie, udane wydarzenie. Zespoły dopisały nam, przyjechali członkowie zespołów, dwieście pięćdziesiąt osób, siedemnaście zespołów. Także cieszy nas, że jest to zainteresowanie kulturą ludową, że zespoły chętnie uczestniczą w wydarzeniach kulturalnych powiatu, gmin. Bardzo dobrze się dzieje.
Zasadniczo musimy rozróżnić kolędy od pastorałek. Pastorałki są regionalne i rzeczywiście mamy na Suwalszczyźnie takie, które są tylko nasze, tylko najbardziej u nas rozpoznawalne. Wśród nich oczywiście Jam jest Dudka Jezusa Małego czy Gore Gwiazda. Melodyka jest w zasadzie radosna. To są skoczne pieśni, czasami głównie opowiadające o wszystkim dookoła, co się działo w tym czasie narodzenia, tak? Czyli to dziecko jest nie tyle Boże, co ludzkie. Pokazane są właśnie wszystko, wszystkie nastawienie ludzi do tego całego wydarzenia, jak to odczuwali pasterze, jak zwierzęta. To jest taka opowieść, no nie, nie, niekanoniczna powiedzmy, ale taka właśnie bardzo lokalna, taka nasza.
Samo przygotowanie do, do świąt jest już ważne, natomiast samo świętowanie jest tak, że mamy, mamy bardzo konkretne potrawy wigilijne. Wśród nich te najważniejsze, czyli te związane z czasem tym momentem przemijania, tak? Wszystkie te związane z, wyprodukowane z maku, z jabłek, z takich potraw, powiedzmy, migracyjnych między tymi dwoma światami. Bo trzeba pamiętać, że Boże Narodzenie to jest czas łączenia się świata tego doczesnego z tym nieznanym, tym drugim, tak? I poprzez potrawy, poprzez słowo, które też głosimy, poprzez kolędę, czyli to dobre, dobre życzenie, mamy też swoją taką indywidualną wyjątkowość. Nie baliśmy się śpiewać przez wiele lat i generalnie to, że dwudziesty dziewiąty raz teraz jest ta Wigilia Chłopska, to podkreśla to, że ludzie ciągle chcą śpiewać, że ciągle jest w nich taka chęć wspólnoty właśnie przy stole, przy tym opłatku i przy śpiewie tych kolęd. Co jest też takie fantastyczne, to to, że ta tradycja nie słabnie. Mimo że zespoły są coraz, powiedzmy, dojrzalsze, coraz więcej osób jest starszych, to jest w nich ciągle taka sama dziecięca energia, radość, żeby chwalić Boże Narodzenie.